Siemano, witam wszystkich serdecznie, kosma nożosfera.pl z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj porównanie dwóch zetek, dwóch 770, wersja aluminiowa, którą już znacie, ta limitowana wersja i wersja obecnie produkowana, czyli wersja z okładzinami z włókna węglowego. Tych różnic jest trochę więcej. Pierwszą różnicą oczywiście jest waga. Ta wersja z włókna węglowego waży około 80, z tego co pamiętam, 88, 86, 88, około 88 gramów. Aluminiowa około 100, 106, dobrze pamiętam. Czyli mamy różnicę w wadze, ale nie jest to oczywiście jedyna różnica. Ta pierwsza, która rzuca się w oczy, to jest różnica w materiale okładzin. Tak jak powiedziałem, tu użyto aluminium, tutaj włókna węglowego. Natomiast dopiero połączenie jakby tych dwóch wersji dałoby nam okładzinę, która byłaby tą najbardziej podobną do Zero Tolerance 777, czyli tego pierwszego modelu, na bazie którego powstały te następne produkcyjne wersje, bo tam były wycięcia, jak w tym aluminiowym, troszeczkę inne, natomiast no, były takie wycięcia, natomiast materiałem było właśnie włókno. Kolejna różnica też widoczna na pierwszy rzut oka to jest śruba osi. W aluminiowej wersji mamy zwykłą śrubkę. W tej Zetce jest taki ozdobny pivot. Coraz częściej one są w różnych nożach montowane. Mi się niespecjalnie to podoba. W dodatku w tej, teraz tego nie widzę, natomiast jeżeli tutaj pada światło na tą śrubę, to ona jakby tak, taki jest tęczowy refleks na niej, jak na takiej karcie kolekcjonerskiej holograficznej, albo jak na hologramie takim z ZAiKS-u, z płyty CD. Wielu ludziom się te pivoty podobają, mi niespecjalnie. Czyli różnica, jeżeli idzie o materiał okładzin, jeżeli idzie o śrubę osi. Kolejna różnica to jest to, co mamy, o Jezu, z tyłu noża. Czyli o, tutaj jak widzicie w aluminiowej wersji są trzy tuleje dystansowe. Tutaj również mamy trzy śruby, natomiast zastosowano backspacer. Nie jestem o tym przekonany, ale on jest zrobiony chyba z aluminium. Może z jakiegoś innego tworzywa, ale nie wygląda mi na plastik, nie wygląda też na G10. Do końca nie wiem. Teraz tak, ten Element, za który zaczepiamy linkę, jest zrobiony podobnie. On częściowo jest chroniony od tyłu przez backspacer, więc być może głownia aż tak nie haczy jak w tej aluminiowej Zetce, natomiast na pewno jakiś tam dostęp głowni do tej linki jest. Klips jest identyczny, identyczne jest montowanie prawo i leworęczny, dla prawo i dla leworęcznych, tylko tip up. To są podstawowe różnice, jeżeli chodzi o rękojeść tych noży. Włókno węglowe na pewno jest ciekawym materiałem, natomiast w takiej wersji zupełnie płaskiej, zwykłej okładziny mi niespecjalnie się podoba. Lepsza jest, znaczy lepsza, no dla mnie po prostu ciekawsza jest aluminiowa okładzina. Tutaj jakby jako ekwiwalent jest ten pivot, tak? Coś się dzieje w okolicach tej śruby osi. Też niespecjalnie akurat to mi się podoba. Także to są różnice, jeżeli chodzi o rękojeść. Otwórzmy oba noże. I tutaj od razu też widzicie kolejną różnicę. To znaczy różnicę wysokości szlifu. W tej nowej wersji, nowszej wersji szlif jest troszeczkę niższy. Mamy płaz, który tutaj widać. Tutaj szlif jest pociągnięty do samej tej fałszywki. Jeżeli chodzi o tą stronę z logiem Zero Tolerance, to tutaj oznaczenie jest w obu nożach takie same. Różnice pojawiają nam się z drugiej strony, tak? Czyli mamy tutaj 770 Kai Patented Made in USA, tu oznaczenie jest inne, tak? 770 również, natomiast do tego jest dodany CF, czyli Carbon Fiber, włókno węglowe i M390, bo to jest bardzo duża różnica w tych dwóch nożach. To znaczy ta poprzednia wersja, jak widzicie, była zrobiona z Elmaxu, ta nowsza jest zrobiona z M390. Kształt tych głowni poza tą wysokością szlifu jest identyczny. Zresztą okładziny również są identycznego rozmiaru. I jeszcze jest tu jedna ciekawa różnica, a nawet nie jedna, nawet dwie. Chodzi mianowicie o flipper. W aluminiowej wersji, jak widzicie, ten flipper jest gładki, w dodatku odchylony. One oba są odchylone tak samo. I ten nóż się otwiera dobrze, ja lubię go otwierać. Natomiast ta wersja nowsza otwiera się jeszcze, jeszcze lepiej, ze względu właśnie na nacięcia na tym fliperze, które nie są za ostre, nie powodują jakiegoś, nie wiem, dyskomfortu, natomiast polepszają tarcie. Bardzo, bardzo fajnie się otwiera tą zetkę w tej wersji właśnie z włókna węglowego.
Aha, jest jeszcze różnica, o której wcześniej Wam nie powiedziałem, czyli różnica taka, że w aluminiowej wersji są nacięcia na linersie, natomiast były też aluminiowe wersje bez tych nacięć. Z tego co pamiętam, to były troszeczkę późniejsze serie. W tym liners jest płaski, jest być może troszeczkę lepszy do niego dostęp. Jeżeli chodzi o nacięcia z kolei tu na głowni, one w obu przypadkach wyglądają tak samo, natomiast ja mam takie wrażenie, że jednak w tej wersji z włóknem węglowym te nacięcia są delikatnie bardziej agresywne. Natomiast czy jest tak na bank? Nie wiem, może to jest jakaś tam sugestia, moja autosugestia. Nie, ale chyba tak jest, że one są jednak troszeczkę bardziej agresywne. Tak by się to prezentowało, jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch wersji Zero Tolerance 770. Mi bardziej, tak jak już Wam wcześniej mówiłem odnośnie okładzin, mi bardziej się chyba podoba ta wersja aluminiowa. Nie jestem fanem raczej jakichś kombinacji wycięć na rękojeści, natomiast tutaj to jest zaprojektowane naprawdę fajnie i dobrze to wygląda. Główną bolączką moim zdaniem wersji z włóknem węglowym jest ten pivot. No jakoś mi się to nie podoba. Wygląda jak taka, nie wiem, alufelga przyczepiona do noża, jakiś taki odblask, nie wiadomo po co. Mi to do gustu specjalnie nie przypada, natomiast jest to na pewno ciekawy nożyk i warty sprawdzenia. Jeżeli ktoś nie kupił tej wersji aluminiowej, to pewnie ciężko teraz będzie ją dostać, na pewno ciężej. To 770 warto sprawdzić, bo to naprawdę ciekawy nożyk. Podoba mi się z kolei ten backspacer, fajnie wygląda. Naprawdę ciekawie. Jeżeli chodzi o użytkową stronę, ja sobie pożyczyłem kilka nożyków takich do porównań właśnie. Nie wiem, czy będę ich w ogóle używał. Natomiast ten projekt jest identyczny, tak? Więc nie sądzę, żeby wrażenia z używania tej Zero Tolerance w włóknie węglowym różniły się od używania tej zetki aluminiowej. O wrażeniach oczywiście z używania i w ogóle o tym modelu mogliście już wcześniej przeczytać na stronie i też posłuchać tutaj na YouTubie. Także tyle z mojej strony. Porównanie dwóch zetek. Będzie jeszcze jeden filmik, który będzie porównywał dosyć popularny nóż innej marki, właśnie też z wersją z włóknem węglowym i ciekawszą stalą. Tyle z mojej strony.